Jest pewna brutalna prawda, z którą mało kto ma odwagę się zmierzyć. Słowa w miłości brzmią pięknie, ale to czyny, nie słowa, obnażają prawdziwe intencje człowieka. Niccolò Machiavelli, słynny myśliciel polityczny z czasów renesansu, mówił jasno: nie oceniaj ludzi po obietnicach, ani po tym, co mówią w chwilach uniesienia. Patrz na ich działania. I to nie raz, ale konsekwentnie, w czasie. Zwłaszcza w miłości, bo to właśnie w miłości słodkie słowa bywają najpiękniejszą maską, zasłoną, za którą skrywa się coś zupełnie innego. Jeśli jesteś mężczyzną, który naprawdę pragnie prawdziwej relacji, to rozpoznanie autentycznej miłości nie jest tylko czymś dobrze mieć. To kwestia przetrwania, bo są znaki, drobne, ciche, ale niepodrabialne, które z czasem ujawniają prawdę o sercu kobiety. I pierwszym z tych znaków, jednym z najłatwiejszych do rozpoznania, jest otwartość i duma z tego, że jesteś. Kobieta, która naprawdę cię kocha, nie ukrywa twojej obecności w jej życiu. Nie chowa cię w cieniu jak coś, czego trzeba się wstydzić. Ona chce, żeby świat się dowiedział. Chce przedstawić ci tym, którzy są dla niej ważni. To nie chodzi tylko o wrzucenie wspólnego zdjęcia na Instagram czy zmianę statusu związku. To coś głębszego. To duma, która bije z jej spojrzenia, z tego, jak o tobie mówi, z naturalności, z jaką wplata twoje imię w rozmowy z rodziną, przyjaciółmi, kolegami z pracy. Czasem zaprosi cię na kolację z przyjaciółmi. Czasem wspomni o tobie mimochodem podczas rozmowy z mamą. A czasem po prostu spojrzy na ciebie w taki sposób, że wszystko staje się jasne. Ty jesteś częścią jej świata. Nie ma w tym wstydu, nie ma ukrywania, bo w jej oczach nie jesteś tajemnicą. Jesteś opowieścią, którą chce opowiedzieć światu. Machiavelli pisał, że działania publiczne są najczystszym wyrazem zaangażowania. Nie da się ich udawać zbyt długo. Słowa mogą manipulować uczuciami, ale czyny, zwłaszcza te widoczne dla innych, wiążą mocniej niż jakiekolwiek obietnice. Spójrz na teraz wstecz, na swoje przeszłe relacje. Ci, którzy naprawdę cię kochali, nigdy cię nie chowali. Nie traktowali cię jak sekret w szufladzie. Przeciwnie, byli dumni z tego, że jesteś. Chcieli, byś był częścią ich życia nie tylko prywatnie, ale też publicznie. A jeśli twoja relacja jest zawsze po cichu, jeśli padają tylko piękne słowa, ale nigdy nie idą za nimi konkretne działania, To jest pierwszy, bardzo wyraźny znak. Coś tu nie gra. I być może nadszedł moment, by spojrzeć na tą miłość jeszcze raz, ale tym razem oczami Machiavelliego. Nie przez pryzmat słów, lecz przez to, co naprawdę się wydarza. Jeśli publiczność jest pierwszym znakiem prawdziwej miłości, to kolejne dwa mierniki, poświęcenie i szczera troska o twój świat, są tym, co najtrudniej podrobić z upływem czasu. Kobieta, która naprawdę cię kocha, nie będzie bezczynnie patrzeć, jak zmagasz się samotnie z drogą życia. Ona nie będzie oczekiwać, że to ty masz się zmienić, by pasować do jej rytmu. To ona z własnej woli zacznie dostosowywać się do ciebie. Nie obieca, zawsze będę przy tobie. Ona po prostu tam będzie. W drobnych gestach, w codziennych wyborach, w rezygnacji z wygódy, byś miał więcej czasu na karierę, na cele, które są dla ciebie ważne. To nie jest poświęcenie, które trzeba wyliczać. To nie są gesty, które mają być nagrodzone. To jest naturalne. Jakby wiedziała, że twoje zwycięstwo to też jej radość. Machiavelli pisał, że ci, którzy naprawdę czegoś pragną, są gotowi zrezygnować z tego, co łatwe teraz, by zdobyć coś większego w przyszłości. I miłość, ta prawdziwa, działa dokładnie tak samo. Bo jeśli kobieta chce być z tobą tylko wtedy, gdy masz czas, gdy jesteś spokojny, gdy wszystko idzie gładko, to może być wygoda, może być zauroczenie, ale niekoniecznie miłość. Miłość to wtedy, gdy zostaje, gdy jesteś zajęty, zmęczony, zagubiony. To wtedy, gdy ona potrafi się cofnąć o krok, byś ty mógł zrobić dwa kroki naprzód. Nie dla wdzięczności, ale dlatego, że rozumie, prawdziwa miłość to wspólna budowa, nie teatr jednego aktora. Ale to nie wszystko. Bo kobieta, która naprawdę kocha, nie zatrzymuje się tylko na tobie. Ona interesuje się twoim światem. Nie kocha cię tylko jako jednostkę, kocha wszystko, co ciebie tworzy. Twoją rodzinę, twoich przyjaciół, ludzi, którzy towarzyszyli ci w drodze. Zapyta o zdrowie twojej mamy. Zapamięta urodziny twojego ojca. Usiądzie przy tobie i wysłucha historii o twoim najstarszym przyjacielu, chociaż wcale go nie zna. I zrobi to bez wysiłku, bez wymuszonych uśmiechów, bo to płynie z niej, z autentycznej troski. Kobieta, która udaje zainteresowanie, szybko pokaże pęknięcia w grze, bo nikt nie potrafi długo udawać uczucia do ludzi, którzy go naprawdę nie obchodzą.
Pomyśl przez chwilę. Ile kobiet przeszło przez twoje życie, które znały tylko ciebie, ale nigdy nie zapytały, jak ma się twoja siostra? Czy twój ojciec jeszcze pracuje? Co słychać u twojego przyjaciela z dzieciństwa? A potem przypomnij sobie to inne uczucie. Gdy ktoś pamięta, że twój brat miał operację, że twoja mama lubi kwiaty słonecznika, że masz przyjaciela, którego głos zawsze poprawia ci humor. To właśnie emocjonalna inwestycja. Prawdziwa, trudna do podrobienia, bo wymaga serca, nie scenariusza. Kobieta, która naprawdę cię kocha, nie tylko chce iść obok ciebie. Ona chce zrozumieć świat, w którym żyjesz, bo tylko wtedy z dwóch osobnych ścieżek można zbudować jeden wspólny kierunek.
W prawdziwej miłości harmonia nie rodzi się tylko z emocji. Rodzi się z rytmu codziennego życia. Kobieta, która naprawdę cię kocha, nie będzie próbowała na siłę wciągnąć cię do swojego świata. Nie będzie żądać, byś porzucił pasję czy zainteresowania tylko po to, by dopasować się do jej oczekiwań. Zamiast tego wybierze coś znacznie mądrzejszego. Naturalne dostosowanie. Cichą gotowość, by znaleźć wspólny rytm. Bez utraty siebie, ale też bez próby zmieniania ciebie. Jeśli lubisz wstawać wcześnie, ona może nie od razu pokocha poranki, ale nie będzie narzekać. Z czasem przyzwyczai się. Jeśli twoja praca wiąże się z podróżami, nie będzie ci wyrzucać nieobecności. Zamiast tego będzie szukała sposobów, by wasze ścieżki znów się przecięły. Machiavelli mówił, że mądry człowiek, czy to w polityce, czy w relacjach, nie walczy z prądem. On uczy się płynąć z nim, by wykorzystać jego siłę. I właśnie tak działa kobieta, która kocha naprawdę. Nie próbuje cię zmieniać. Nie tworzy w głowie idealnego obrazu ciebie, by potem cię do niego dopasować. Ona towarzyszy temu, kim jesteś naprawdę. Bo miłość udawana żąda, naciska, oczekuje. Ale prawdziwa miłość otwiera się i dostosowuje z łagodnością. I tu nie koniec, bo jeszcze jeden znak zdradza miłość szczerą i głęboką. Prawdziwa duma z twoich osiągnięć. Kobieta, która cię kocha, to nie tylko wsparcie w trudnych chwilach. To również entuzjazm, gdy coś ci się udaje. Nie udawana radość. Nie brawo z przyzwyczajenia.
ale szczera ekscytacja, jakby to był jej sukces. Będzie mówić o twoim awansie przyjaciołom tak, jakby to ona dostała tę nagrodę. Będzie bronić cię, gdy ktoś próbuje cię niesprawiedliwie ocenić. Bo nie jest tylko partnerką, jest twoim sprzymierzeńcem. Machiavelli ostrzegał, że wielu stanie obok, gdy cię pokonają, ale nieliczni potrafią cieszyć się z twoich zwycięstw, bo zazdrość to instynkt, który budzi się nawet w miłości. Niektóre kobiety lubią cię wtedy, gdy jesteś słabszy, ale boją się twojej siły, bo ona przypomina im, że możesz odejść. Kobieta, która kocha prawdziwie, nie boi się twojej wielkości. Ona ją wspiera, bo rozumie, że twoja siła to także jej bezpieczeństwo. Nie chce cię zatrzymać. Chce, byś szedł dalej, bo twój blask jej nie przyćmiewa, on ją rozświetla. Zastanów się. Ile razy osiągnąłeś coś ważnego? Jak wtedy reagowały kobiety, które były przy tobie? Jedna może wzruszyła ramionami, inna może milczała z ukrytą zazdrością, ale była też ta, która patrzyła na ciebie z dumą, jakbyś zdobył Everest. To te momenty są najprawdziwszym testem. One pokażą ci, kto jest wart tego, by został, a kto powinien odejść.
Ale jest jeszcze jeden znak, silniejszy niż wszystkie dotąd wymienione. To moment, w którym ona przestaje mówić ja i ty, a zaczyna mówić my. Gdy kobieta naprawdę cię kocha, jej sposób myślenia zmienia się bez wysiłku. Nie deklaracjami, ale codziennymi decyzjami. Zamiast mówić, kiedy kupię mieszkanie, zaczyna mówić, kiedy kupimy dom. Zamiast myślę, że przeprowadzę się tam, mówi, może powinniśmy zamieszkać tam, gdzie twoja praca tego wymaga. To pozornie drobne słowa, ale mają ogromne znaczenie. Bo w nich nie jesteś już tylko gościem w jej życiu, jesteś częścią drogi, którą razem tworzycie. I tego nie da się udawać. Kobieta, która tylko mówi o miłości, szybko się zdradzi. Dziś może snuć wspólne plany, ale jutro unika rozmów o problemach. Nie chce rozmawiać o finansach, o rodzinie, o karierze, bo to wszystko jej nie dotyczy. Bo w jej głowie wciąż nie jesteście my. Ale ta, która naprawdę kocha, sama z siebie zaczyna cię włączać w każdy aspekt życia. Od wyboru restauracji po decyzje zawodowe. Machiavelli pisał, że każda trwała sojusz opiera się na wspólnych interesach. Miłość to najintymniejszy sojusz ze wszystkich. Jeśli nie dzielicie celów, jeśli nie tworzycie wspólnego frontu, to więź się osłabia.
Kobieta, która cię kocha, nie ustawia się naprzeciw ciebie w kłótni, nie próbuje wygrać sporów, bo wie, że jeśli ty przegrasz, ona nic nie zyska. Ale jeśli ty wygrasz, jeśli się rozwijasz i rośniesz, to wasze zwycięstwo. I właśnie dlatego kobiety, które naprawdę kochają, są aktywne. Nie czekają, aż to ty wymyślisz coś nowego. Same proponują podróż, wspólne zajęcia, nawet małe projekty, byleby być bliżej, robić razem, tworzyć coś, co ma sens dla was obojga. To niby proste, ale mówi więcej niż 1000 słów. Zastanów się, ile razy czułeś, że sam ciągniesz związek do przodu, że to ty dbasz, ty planujesz, ty starasz się, by coś jeszcze tliło się między wami. A potem przypomnij sobie tę chwilę, gdy to ona była tą, która miała inicjatywę, która z entuzjazmem planowała wspólny czas, która z radością tworzyła przestrzeń tylko dla was dwojga. To nie kwestia charakteru, to kwestia głębokości uczucia. Kobieta, która naprawdę cię kocha, nigdy nie zostawi cię samego w budowaniu relacji. Nie pozwoli, byś sam pchał ten wózek. Ona będzie z tobą, krok w krok, jak partner, jak sojusznik, jak ktoś, kto wie, że prawdziwa miłość to nie dwa osobne życia, które się spotkały. To jedna wspólna droga, na której nikt nie zostaje z tyłu.
I wreszcie znak najsilniejszy i najtrudniejszy do udawania. Pełna uwaga, jaką ci poświęca. W świecie pełnym hałasu, ciągłych powiadomień, ekranów i rozproszeń, prawdziwa obecność staje się czymś rzadkim i bezcennym. Kobieta, która naprawdę cię kocha, jest z tobą naprawdę. Nie tylko ciałem, ale i umysłem. Nie siedzi obok ciebie z oczami utkwionymi w telefon. Nie kiwa głową bezmyślnie, gdy mówisz. Ona patrzy ci w oczy, słucha i zapamiętuje. Nie te wielkie rzeczy, ale właśnie te małe, których sam byś nie pamiętał. Jedno zdanie rzucone mimochodem. Marzenie, które wypowiedziałeś tylko raz. Myśl, którą podzieliłeś się półżartem. A potem, kilka dni później, ona wraca do tego z taką precyzją, że sam jesteś zaskoczony. To nie teatr, to nie taktyka, to dowód prawdziwego zaangażowania. Machiavelli pisał, że uważne słuchanie to sposób na zdobycie przewagi, bo gdy znasz szczegóły, znasz człowieka lepiej niż on sam. Ale w miłości to coś więcej. To nie o kontrolę chodzi, lecz o zrozumienie. Kobieta, która cię kocha, chce wiedzieć, co cię cieszy, co boli, czego się boisz, nawet jeśli nigdy nie mówisz tego wprost. I właśnie dlatego tej uwagi nie da się udawać na dłuższą metę.
Ktoś, kto jest z tobą tylko dla emocji chwilowych, prędzej czy później się zdradzi. Zapomni, znudzi się albo po prostu przestanie słuchać. Ale ta, która kocha naprawdę, będzie pamiętać, będzie pytać, będzie obecna zawsze wtedy, gdy najbardziej tego potrzebujesz. I tu pojawia się pytanie, jak mężczyzna może to wszystko rozpoznać? Odpowiedź jest prosta, choć wymaga cierpliwości, bo nikt nie potrafi udawać wszystkiego przez długi czas. Na początku każdy może być miły, każdy może się starać, ale z czasem prawda zawsze wychodzi na wierzch. Ten, kto udaje, zacznie się męczyć, znudzi się wysiłkiem, zdradzi się w detalach. Ale ten, kto kocha naprawdę, z każdym dniem będzie stawał się bardziej naturalny, bardziej obecny, bardziej zaangażowany. Nie musisz nikogo testować, wystarczy, że będziesz uważnie obserwował. Czas oddzieli prawdę od iluzji. Machiavelli powiedział kiedyś, nie słowa, lecz czyny pokazują prawdę. I w miłości to działa dokładnie tak samo. Nie wierz w deklaracje, nie daj się zwieść pięknymi słowom. Patrz, co ona robi, gdy jesteś zajęty, gdy masz gorszy dzień, gdy potrzebujesz wsparcia, a nie masz siły, by o nie poprosić. Bo właśnie wtedy oddziela się to, co prawdziwe, od tego, co wygodne. I może to jest najważniejsza lekcja. Jako mężczyzna zasługujesz na kobietę, która kocha cię czynami, nie tylko słowami, która widzi w tobie partnera na życie, a nie chwilową rozrywkę. A kiedy już ją znajdziesz, nie trać czasu na półśrodki, bo taka kobieta nie tylko da ci szczęście, ona sprawi, że staniesz się silniejszy. A to właśnie taki sojusz, pełen szczerości, współpracy i wspólnego wzrastania, sprawiłby, że nawet Machiavelli kiwnąłby głową z uznaniem.